Łopaty najnowszego prototypu mają aż sto siedem metrów długości, a każdy obrót jego potężnego wirnika będzie mógł zasilać jeden dom przez dwa dni. Według ekspertów do roku dwa tysiące czterdziestego farmy wiatrowe będą wytwarzać ilość energii jedenastokrotnie większą od światowego zapotrzebowania.
Offshore wind has already shown itself to be capable of producing massive quantities of clean, green, reliable, affordable power in these huge projects that can actually be deployed quite quickly at massive scale, creating loads of local benefits.
Wykazaliśmy już, że energetyka wiatrowa może generować ogromne ilości czystej, niezawodnej i taniej energii dzięki wielkim projektom, które można wdrożyć bardzo szybko, a które dodatkowo przynoszą lokalnym społecznościom wiele korzyści.
And if you look forward ten years, almost every area with a coastline is going to be taking advantage of that coastline.
Za dziesięć lat niemal wszystkie obszary przybrzeżne będą wykorzystywane do produkcji energii.
And that's why offshore wind has so much potential for the electricity system of the future.
Właśnie dlatego energetyka wiatrowa ma tak ogromny potencjał. Wiatr przemian wieje coraz mocniej. Ci najwięcej energii ze wszystkich farm wiatrowych na świecie.
More hours of power into the grid than all wind farms in the world.
Tymczasem konwencjonalne farmy wiatrowe rosną w siłę, a ich koszty gwałtownie spadają.
Now offshore wind has fallen to a price which is less than a third of what it was ten years ago, and which is now making it far cheaper than producing power from gas or coal or nuclear.
Koszty wdrożenia energetyki wiatrowej są trzykrotnie niższe niż dziesięć lat temu, a energia z wiatru stała się tańsza od energii z węgla, gazu czy atomu. W dwa tysiące dwudziestym nowe morskie farmy wiatrowe pomogły Wielkiej Brytanii odciąć się na trzy miesiące od węgla, po raz pierwszy od rewolucji przemysłowej. Te instalacje zastępują paliwa kopalne również na inne sposoby.
These industrial coastal towns were previously very engaged in the oil and gas sector.
Liczne nadmorskie miasteczka przemysłowe były kiedyś bardzo zaangażowane w sektor naftowy i gazowy.
And then over twenty, thirty year period, those industries started to become harder and harder to work in.
Ale w ciągu ostatnich dwudziestu trzydziestu lat ich sytuacja stała się znacznie trudniejsza. Wielu pracowników East Anglii pracowało w sektorze naftowym. Farmy wiatrowe zapewniły im nowe możliwości.
One of the wonderful things that we could see about offshore wind is that we could actually breathe life back into these coastal communities.
Morska energetyka wiatrowa pozwoliła nam tchnąć nowe życie w te nadmorskie społeczności.
We could get those ports busy again, doing, uh, engineering work for offshore wind projects.
Porty znów ruszyły pełną parą i zajęły się obsługą farm wiatrowych.
But it was also a great thing for the offshore wind industry because we had this skilled workforce ready and willing to come and work with us and help us to deliver the potential of offshore wind.
Najlepsze było jednak to, jak szybko znaleźliśmy wykwalifikowaną kadrę techniczną, gotową pomóc nam w realizacji potencjału energetyki wiatrowej. Ta sama kadra buduje teraz jeszcze większe farmy i potężniejsze turbiny.
Łopaty najnowszego prototypu mają aż sto siedem metrów długości, a każdy obrót jego potężnego wirnika będzie mógł zasilać jeden dom przez dwa dni. Według ekspertów do roku dwa tysiące czterdziestego farmy wiatrowe będą wytwarzać ilość energii jedenastokrotnie większą od światowego zapotrzebowania.